Siemanko, po tej stronie AB Studio, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft. Okej, co zrobiłem teraz? Co zrobiłem na cele tego odcinka? Tak, lecimy do jaskini. Do mojej potężnej jaskini, którą znalazłem i jestem jej zdobywcą. To wszystko ja tutaj wykopałem spokojnie. Okej. Tutaj mamy dużą jaskinię, która jest potężna i do której nie będziemy wchodzić, bo zginąłem tutaj raz. Zginąłem i straciłem tam parę itemów. Gdzieś tutaj się czają na mnie Enderman. Dobra, już go nie ma. A chciałem wam go tak bardzo pokazać. Dobra, zaraz zobaczycie to całe tam tło, czy coś tam. Dobra, i jak widzicie, jaskinia jest głupia, bo wcześniej tutaj zginąłem przez szkielety. Dobra. No, widzicie, jak to jest? Czy tutaj są dwa szkielety w jednym? Nie. Dobra. Ja stąd uciekam, bo zaraz znowu tutaj zginę. Muszę iść po moje jedzonko do skryjówki, bo pozabijałem sobie parę świnek itp. Okej. Dlatego idziemy do schowka i pokazuję wam co... Kurde! Co zrobiłem w odcinku. Jakim odcinku? Co zrobiłem poza odcinkiem? No wchodź tam! Minecrafcie. Minecraft ludziku. Denerwujący jest ten Minecraft naprawdę. Chce mi się w niego grać, a denerwuje mnie. No jak tak może? Dobra, wychodzimy z tego zadupia. Idziemy do village'a. Naszego Cardeluk Village. Okej. Tam coś stoi dużego, ale tego wam nie pokażę. Domek ulepszyłem coś z nim? Nic chyba nie ulepszyłem, tylko dodałem to. Mam nadzieję, że to wam się i mi przyda. Coś nowego. Mam zbroję. Zbroję i to wszystko. Zdobyłem troszeczkę złota, żelaza i oczywiście diamentów. Gdzie są moje diaksy? Jest tylko diamentowy kilo. A gdzie wkładałem diaksy? To nie jest śmieszne. Mój skarb. Dobra, jest tu.
Albo nawet sobie przytopimy to wszystko. To i to. W sumie tam mam na górze piecyk, ale będę miał dwa. Weźmiemy sobie trochę drewna, bo troszeczkę sporo go mam. Tylko co tu wziąć? Okej, to weźmiemy. To i to. Pasi! Pasuje mi. Okej. To lecimy teraz przetopić to. A tu nawet już było drewno, okej. Położymy się spać. I widzimy się ranko. Okej, już jest rano. Wyspałem się jak nie wiem co, naprawdę. Tak. Co mam do przetopienia? Co mam do przetopienia, drodzy widzowie? Jeszcze tylko złoto. I ok, co chcę zrobić w tym odcinku? Chcę wybudować tak jakby drugi domek. Drugi domek, do którego będzie mi potrzebne troszeczkę drewna. Takiego, ogólnie wszystkiego mi drewna, co tutaj jest. Będzie potrzeba. I lecimy na tamtą polankę. Na tamtej polance będzie mój drugi domek, w którym już będę tak oficjalnie spał, bo będzie chyba ładniejszy niż to o coś. Dobra. Widzicie te grzybki? Tutaj mamy... Tutaj będziemy sobie spać. To znaczy budować domek. Aha, idę sobie jeszcze po kobla, bo mój domek będzie jeszcze troszeczkę z kobla budowany. Czy już taki troszeczkę lepszy. Z lepszych surowców. No i lecimy sobie po kobla. Tak na szybko go troszeczkę wybuduję i oczywiście ulepszenia będę tam jakieś dodawał, wiadomo, tylko że do tego jest naprawdę mało, mam naprawdę mało pomysłów, co bym mógł tam ulepszyć, bo praktycznie leży na kijowym miejscu. W kijowym jest bardzo kijowym miejscu, nie wiem co, nie mam nawet co tam dla niego wybudować. Okej, domek, jak on będzie wyglądał? To będzie coś w ten styl. Taki, ale on będzie troszeczkę spory, dlatego będę musiał troszeczkę tego szkła tutaj zdobyć. Dobra. Tsu and tsu. Tu, tu, tu. Jeszcze jeden klocek.
Tutaj. Tutaj, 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 tu. Nie. Nie wiem sam już, co ja robię. Cicho, źle. Dobra. Tak ma być, tak ma być, tak ma być. Tu. I tu, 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 tu. No. To jest mój domek. Taki może nie za fajny, ale będzie dobrze, będzie dobrze. Taką mam nadzieję. Dobra, wejście będzie krzywe. I tak. Co tutaj mamy robić? Musimy z drewienkę. Musimy tutaj tak, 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 tak. O. O. Nie za wysoko ci zrobiłem. Okej. Jest chyba dobrze. Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się, jak on już będzie wybudowany, bo nie mamy czasu. Dobra, ZW. Okej, domek został już zbudowany i wygląda tak. Może nie jest tam jakiś wielki luksus w tym, ale zawsze lepiej od tego. Dobra. To już chyba wszystko wam na dziś pokazałem. Wnętrze udekoruję tam jakoś do następnego odcinka. Tutaj mam nadzieję, że postawię coś mądrego, coś na ziemi. Dlatego do zobaczenia mi się, miłego dnia itp. Do zobaczenia, na razie, cześć, do usłyszenia, sorry, narka.